trzydzieści trzy miliony ton ropy naftowej i dwadzieścia siedem miliardów metrów sześciennych gazu. Tyle może skrywać nowo odkryte największe złoże ropy i gazu w historii Polski. Tyle, że jest jeden mały problem, mianowicie to nie my je odkryliśmy. Kontroluje je kanadyjska spółka C E P przez spółkę zależną z kapitałem zakładowym w wysokości śmiesznych pięciu tysięcy złotych. Zatem co nam przyjdzie z tego wiekopomnego odkrycia i czy Polska przestanie być wreszcie zależna energetycznie? Tymczasem dowódca sił lądowych U S A w Europie i Afryce mówi wprost, że NATO może w kilka dni zneutralizować Królewiec, a plany takiej operacji są już gotowe. Z kolei warszawiacy nie chcą sklepów Dino, bo nie pasują im do estetyki prestiżowych osiedli, a Allegro dogaduje się z Żabką, zyskując tysiące kolejnych punktów odbioru. Czy to wystarczy, aby zyskać przewagę w rywalizacji i konflikcie z InPostem? Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu, finansów i geopolityki. Po weekendzie jak zawsze sporo się wydarzyło, więc trzeba omówić kilka najważniejszych kwestii. Stałych widzów proszę jak zwykle o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Allegro dogaduje się z Żabką. Czy właśnie zyskali przewagę w rywalizacji z InPostem? No i bardzo szybko ukazał nam się kolejny epizod w wojnie polskich gigantów o rynek paczek, czyli Allegro kontra InPost. Największa platforma e-commerce w kraju właśnie zyskała potężnego sojusznika. Allegro Delivery nawiązało współpracę z siecią Żabka, a to oznacza dostęp do ponad jedenastu tysięcy sześciuset nowych punktów odbioru i to w najwygodniejszych lokalizacjach, osiedlowych żabkach, które zna przecież każdy. Tym samym Allegro Delivery w zaledwie rok zbudowało sieć ponad czterdziestu pięciu tysięcy punktów. To kolejny kamień milowy w budowaniu niezależnej sieci logistycznej przez Allegro, która może zagrozić dominacji firmy InPost w naszym kraju. Dla lepszego zrozumienia rywalizacji tej dwójki warto nadrobić poprzedni materiał, w którym omawialiśmy kulisy całego konfliktu. Jak widać, Allegro nie ma zamiaru zwalniać tempa i konsekwentnie dywersyfikuje swój model dostaw. Własna sieć Allegro One, do tego Orlen Paczka, D H L, a teraz jeszcze Żabka. To już nie jest zwykły eksperyment, tylko pełnoskalowa strategia zbijania przewagi InPostu. Pytanie, co będzie następne? Mimo że liczba punktów odbioru w Allegro Delivery wystrzeliła w górę dzięki współpracy z Żabką, To nie oznacza jeszcze, że InPost straci swoją pozycję. Mówimy nadal o sklepie, który nie działa dwadzieścia cztery na siedem i wymaga interakcji z drugim człowiekiem. A przecież to właśnie brak tej interakcji i pełna całodobowa dostępność punktu bywa kluczowa. Wielu ludzi wybiera paczkomat, bo wolą w spokoju kliknąć, odebrać paczkę i iść dalej w swoim tempie, albo wyjąć swoją paczkę przy okazji spaceru z psem. Bez żadnych kolejek i bez small talku. Firma kierowana przez Brzoskę nadal gra pierwsze skrzypce w tym logistycznym koncercie. I nie skreślałbym jej w tym wyścigu, zwłaszcza że w przeciwieństwie do Allegro InPost wchodzi na kolejne rynki i rozwija sieć paczkomatów za granicą. Prognozy ich przychodów i fundamenty spółki nadal wyglądają obiecująco, dlatego w ramach jednego z publicznych portfeli zdecydowałem się kupić sto piętnaście akcji tej firmy za około trzynaście euro za sztukę. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Moim zdaniem spółka ma jeszcze spory potencjał do wzrostu, a na platformie partnera kanału byłem w stanie dokonać zakupu na amsterdamskiej giełdzie w ciągu zaledwie kilku sekund. Podobnymi ruchami będę się z Wami dzielił coraz częściej w ramach kilku publicznych portfeli, które zbudujemy wspólnie na różnych światowych rynkach. Rzecz jasna nie są to rekomendacje inwestycyjne, ale pokażę Wam, czym sam się sugeruję przy budowie majątku na giełdzie. W tym edukacyjnym procesie pomoże nam platforma globalnego brokera Freedom dwadzieścia cztery, gdzie można inwestować na piętnastu giełdach w Ameryce, Europie i Azji. Do dyspozycji będziemy mieli zatem ponad milion instrumentów finansowych, więc pomysłów z pewnością nam nie zabraknie. Do tego pamiętajcie, że partner kanału wita nowych klientów promocją na start, gdzie możecie zgarnąć od jednej do nawet dwudziestu akcji o wartości od trzech do nawet ośmiuset dolarów każda. Pulę dostępnych akcji widzicie teraz na ekranie. Aby spełnić warunki promocji, wystarczy zasilić rachunek zgodnie z progami, wpisać kod i voilà! Losujecie akcję na start, a ja trzymam za Was mocno kciuki. Wielu z Was trafiły się już naprawdę spore wygrane, więc życzę dużo szczęścia na start, a link do konta i szczegółów promocji znajdziecie w opisie filmu. Warto użyć właśnie tego linka, bo zdarzają się promocje wyłącznie dla naszej społeczności. Dino wyśmiane w Warszawie. Stolica nie chce polskich sklepów, bo są za brzydkie? Mieszkańcy willowej części Zawad podnieśli larum, gdy ciężki sprzęt wjechał na ulicy Sytej sto czterdzieści, gdzie ma powstać pierwszy sklep sieci Dino w Warszawie. Inwestycja wystartowała w czerwcu i według planu ma być gotowa na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale zanim jeszcze powstały fundamenty sklepu, na osiedlu rozbrzmiał bunt. Dino to może i lubiana sieć w mniejszych miastach, ale w prestiżowym Wilanowie to już dla niektórych za wiele. Co dokładnie nie podoba się mieszkańcom Wilanowa? Po pierwsze, hałas, codzienne dostawy, tiry, korki na ulicy Sytej i skrzyżowaniu z Jarą, To według mieszkańców ma zrujnować lokalny spokój. Skargę do wojewody mazowieckiego i Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego o unieważnienie pozwolenia na budowę zgłosił wilanowski radny Daniel Kość. Drugi argument jest mniej praktyczny, a bardziej estetyczny. Mianowicie niektórym mieszkańcom nowy budynek przypomina kurnik. Kto by się tego spodziewał? Inni mówią, że wygląda jak sklep pod Przasnyszem. Trudno im się pogodzić z tym, że między willami i ekskluzywnymi osiedlami stanie coś tak bardzo ich zdaniem niepasującego. Warszawskie podejście spotkało się jednak ze zdaniem innych miast i miejscowości w Polsce, a internet wprost się zagotował. Oczywiście internauci nie zawiedli i wytoczyli naprawdę solidne działa w kierunku polskiej stolicy. Z jednej strony trudno się dziwić emocjom. Nazywanie sklepu kurnikiem i wysyłanie petycji online lekko trąci snobizmem. Ale z drugiej strony, jeśli mieszkańcy Wilanowa zostali pominięci w procedurach planowania przestrzennego, to pojawia się pytanie, czy takie szczegóły powinno się omawiać z mieszkańcami. No i przede wszystkim pytanie, czy gdyby zamiast Dino powstawał tam na przykład niemiecki Lidl, to też byłoby tyle hałasu? Sam jestem ciekaw odpowiedzi na to pytanie. Inwestor kontynuuje natomiast budowę, zapewniając o legalności wszystkich procedur. Tymczasem polska sieć Dino, bez względu na kontrowersje, dalej rozszerza swoje wpływy na polskiej mapie i nie ma zamiaru się cofać ze względu na estetyczne preferencje warszawiaków. Dajcie znać w komentarzu, czy taki przestrzenny snobizm powinien być brany pod uwagę, czy może to już lekka przesada. Jestem ciekaw waszych opinii. NATO przeciwko Rosji. Czy czeka nas konflikt w dwa tysiące dwudziestym siódmym? Całkiem niedawno Stany Zjednoczone zaogniły swoje przyjazne relacje z Rosją, o czym wspominaliśmy w szczegółach w tym odcinku. Warto go nadrobić dla szerszego kontekstu. Teraz natomiast dowódca sił lądowych U S A w Europie i Afryce, generał Christopher Donahue, dolał oliwy do ognia.
If you look at Kaliningrad,
Jeśli spojrzymy na Królewiec, to wiadomo, można się spierać, ale ma około siedemdziesiąt pięć kilometrów szerokości, otoczony przez NATO ze wszystkich stron.
you can argue back and forth, but it's about forty-seven miles long. It's surrounded by NATO on all sides.
Nie ma absolutnie żadnego powodu, dla którego ta strefa antydostępowa A dwa A D miałaby powstrzymać Rosję.
There's absolutely no reason that E two A D bubble to deter Russia. We cannot take that down from the ground in a time frame that is unheard of and faster than we've ever been able to do.
Możemy ją zneutralizować z ziemi w czasie bezprecedensowo krótkim, szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Już to zaplanowaliśmy. Już to opracowaliśmy.
We've already planned that. We've already developed it.
NATO wdrożyło już operacyjnie tak zwany Maven Smart System firmy Palantir, czyli platformę sztucznej inteligencji zdolną do błyskawicznego przetwarzania ogromnych ilości danych i wspomagania dowódców wojskowych w podejmowaniu decyzji. Królewiec, czy też Kaliningrad w starej wersji, To geopolityczna bomba zegarowa w sercu Europy, która pełni rolę niezatapialnego lotniskowca Kremla na Morzu Bałtyckim. To tutaj stacjonuje flota bałtycka, główna siła morska Rosji w regionie, a w porcie Baltijsk znajdował się przez lata jedyny całoroczny wolny od lodu port rosyjski na Bałtyku. Ale prawdziwa siła Królewca tkwi w jego potencjale nuklearnym. Rosja rozmieściła tu zaawansowane systemy rakietowe Iskander-M, zdolne do przenoszenia zarówno konwencjonalnych, jak i nuklearnych głowic bojowych o zasięgu do pięciuset kilometrów. Czyli z takim zasięgiem mogą dotrzeć nawet do Berlina. Poza tym Królewiec to klucz do kontroli nad przesmykiem suwalskim, który jest kluczowy dla krajów bałtyckich. Zatem jak na tę wypowiedź głównego generała NATO zareagował Kreml? Można powiedzieć, że w swoim stylu. Prezes Komisji Spraw Międzynarodowych Dumy Państwowej Leonid Słucki oświadczył, że atak na obwód kaliningradzki będzie oznaczał atak na Rosję z wszelkimi przewidzianymi w doktrynie nuklearnej środkami odwetowymi. Natomiast rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow nazwał słowa amerykańskiego generała wrogim gestem, który zagraża bezpieczeństwu międzynarodowemu. Dla Polski i krajów bałtyckich tak śmiała wypowiedź generała to raczej dobra wiadomość. Mianowicie wygląda na to, że właśnie zwiększyliśmy skalę odstraszania. Zwłaszcza że nowa doktryna linii odstraszania na wschodniej flance to fundamentalna zmiana podejścia do obrony. Przede wszystkim nie ma już mowy o strategii tripwire, czyli czekamy, aż ktoś zaatakuje i dopiero wtedy reagujemy. Teraz mówimy o tak zwanej aktywnej obronie, czyli odparciu zagrożenia, zanim się rozpędzi. Rosja w takim przypadku może być bardziej ostrożna w swoich planach. Tym bardziej, że Królewiec to symbol prestiżu Kremla, a jego utrata oznaczałaby drastyczne osłabienie rosyjskich możliwości projekcji siły na Bałtyku.
Right? This, this is the idea that a war in Europe could happen at the same time as a war in the Pacific.
To jest właśnie ta koncepcja, że wojna w Europie może wybuchnąć w tym samym czasie, co wojna na Pacyfiku.
And, and those of you who listen to our uh, great Secretary General, Mark Rutte, have heard him say that, you know, the thing Xi's probably gonna do before he decides to go across the Taiwan Strait is give his friend Putin a call uh, and ask him to, to help.
I ci z was, którzy słuchają naszego znakomitego sekretarza generalnego Marka Rutte, mogli usłyszeć, jak mówi, że prawdopodobnie zanim Xi Jinping zdecyduje się przekroczyć cieśninę tajwańską, najpierw zadzwoni do swojego przyjaciela Putina i poprosi go o wsparcie. Dla mnie to oznacza, że oba te scenariusze mogą wydarzyć się równocześnie.
Uh, that to me means that both of these things could happen uh, together.
A to oznacza, że będziemy potrzebować absolutnie całego dostępnego sprzętu, wyposażenia i amunicji, żeby temu podołać.
We're gonna need every bit of kit and equipment and munitions that we can uh, in order to beat that.
Wszyscy słyszeliśmy też o roku dwa tysiące dwudziestym siódmym.
And, and we've all heard the year twenty twenty-seven.
To już tylko dwa lata. Wtedy właśnie zakładamy, że Xi może być gotów do działania.
That's just two years away when we think Xi could be ready to make his move, and that phone call to Putin might come.
I wtedy może paść ten telefon do Putina.
Niedawno o takiej możliwości wspomniał także szef polskiego M O N-u. Żyjemy w naprawdę niespokojnych czasach. Europa, a wraz z nią Polska, znalazła się w samym epicentrum globalnych napięć. Pozostaje mieć nadzieję, że M O N i rząd wyciągnęli lekcje z historii, a do realnego konfliktu na naszym terytorium nigdy nie dojdzie.
A wszystko to, co dzieje się w przestrzeni medialnej, to jedynie straszak po to, aby Rosjanie nigdy nie zaatakowali. Największe złoże ropy i gazu w historii Polski odkryte. Co nam z tego przyjdzie? Central European Petroleum ogłosiło właśnie największe w historii naszego kraju konwencjonalne odkrycie ropy naftowej, tuż przy Świnoujściu, w rejonie określanym jako Wolin East jeden. Możliwe nawet, że mowa o jednym z największych złóż w całej Europie, jeśli chodzi o odkrycia ostatnich lat. C E P koncesję Wolin otrzymał w dwa tysiące siedemnastym roku. Według wstępnych danych odwiert natrafił na dwadzieścia dwa miliony ton wydobywalnej ropy i pięć miliardów metrów sześciennych gazu. Jednak to dopiero fragment całej koncesji, bo ta może kryć nawet trzydzieści trzy miliony ton ropy i dwadzieścia siedem miliardów metrów sześciennych gazu. Takiego odkrycia w Polsce jeszcze nie było. Łącznie to ekwiwalent ponad dwustu czterdziestu milionów baryłek, czyli ponad dwukrotność rocznego polskiego importu czarnego złota z Arabii Saudyjskiej. Jednak czy są to liczby, które realnie mogą wpłynąć na nasze bogactwo czy też bezpieczeństwo energetyczne? W polskich realiach to naprawdę spore odkrycie, ale w skali globalnej to nic wielkiego, a reakcje mediów i niektórych polityków są chyba nazbyt optymistyczne. Po pierwsze, zanim w ogóle dojdzie do realnego wydobycia, pewnie miną dobre trzy cztery lata, a i tak nie uczyni to z nas drugiej Arabii. Po drugie, przy tej zasobności złóż wydobycie pewnie potrwa jakieś kilkanaście lat, a zaspokoi przy tym może jakieś pięć procent rocznych potrzeb Polaków. W tym aspekcie nigdy nie było u nas szczególnie dobrze. Bowiem z własnych złóż Polska pozyskuje dziś niecałe zero przecinek osiem miliona ton ropy rocznie i pokrywa lokalną produkcją niecałe trzy procent konsumpcji. Gazowy bilans wygląda nieco lepiej dzięki Baltic Pipe, ale wciąż importujemy osiemdziesiąt dwa procent błękitnego paliwa. Tym samym polski sektor energetyczny nadal w dużej mierze opiera się na imporcie, a to zawsze oznacza jedno. Jesteśmy zależni od partnerów handlowych. Wystarczy więc zgrzyt z Arabią Saudyjską czy Norwegią, od których pozyskujemy najwięcej czarnego złota, i nagle dostęp do kluczowego surowca robi się problematyczny. Jasne, zawsze znajdzie się inny dostawca, ale po jakiej cenie? Tego nie wiemy. Stawki mogą się różnić w zależności od sytuacji. Amerykanie też ostatnio chętnie pomogli, gdy nastąpiło odcięcie od L N G z Rosji, a przy okazji zarobiły na tym krocie. Ceny L N G dla Europy były wyższe niż za Atlantykiem, a firmy takie jak Kinder Morgan Cheniere czy Golar czerpały wyraźne finansowe korzyści. Ciężko mieć im to za złe, skoro nadarzyła się okazja i nagle trzeba było zapełnić ogromną lukę w dostawach. Dlatego informacja o złożach blisko Świnoujścia powinna nas cieszyć. Ale czy na pewno to Polacy skorzystają z tego odkrycia najbardziej? Tutaj sprawa nie jest już tak kolorowa, bo to nie my dokonaliśmy tego odkrycia, a polskie prawo kiepsko zabezpiecza nasz interes. C E P, czyli Central European Petroleum Limited, to tak naprawdę prywatny operator z Kanady, kontrolowany przez norweskich inwestorów, który z miejsca staje się najważniejszym graczem upstream w Polsce. W naszym kraju działa poprzez spółkę zależną C E P Central European Petroleum, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, która jest właścicielem i operatorem koncesji Wolin. I tutaj zaczyna się pewien paradoks, bo kapitał zakładowy tej firmy wynosi zaledwie pięć tysięcy złotych. Ta kwota stanowi standardowe minimum dla spółek z ograniczoną odpowiedzialnością w Polsce i bynajmniej nie odzwierciedla realnej siły finansowej czy skali inwestycji, którą firma będzie obsługiwać. Przyznacie, że trochę to dziwne i podejrzane, że złoża warte miliardy złotych są w rękach podmiotu, którego formalny kapitał bardziej pasowałby do niewielkiej agencji niż do przyszłego giganta energetyki. Jak to możliwe, że tak strategiczny zasób został formalnie oddany w ręce spółki z symbolicznym kapitałem? To już pytanie do urzędników i polityków. Choć C E P ma sto procent udziału w koncesji, polskie prawo nakłada na spółkę obowiązki podatkowe, opłaty eksploatacyjne i środowiskowe, więc coś tam z tego tytułu na pewno wpadnie do polskiej skarbonki. Tylko skoro złoża odkryto na polskiej ziemi, to czy nie powinno być tak, że polskie firmy również mają w tym swój udział? Czy w takiej sytuacji na przykład Orlen nie powinien usiąść do stołu z C E P i rozważyć współpracę? Choćby w formie jakiegoś joint venture? Brzmi jak logiczny ruch. Dałoby nam to przecież szansę na lepsze zabezpieczenie potrzeb sektora energetycznego, bo zawsze byłoby to nowe źródło kluczowych surowców. I tu pojawia się pytanie, skoro to nasze morze i nasze wybrzeże, to czy nie powinniśmy mieć nad tym większej kontroli? Czy polskie prawo nie powinno zawierać mechanizmu, który pozwoli państwu wejść choćby częściowo w tak strategiczne odkrycia? Dajcie znać, jak uważacie w komentarzach. W Polsce niestety nie ma obowiązku udziału państwa ani państwowej spółki w eksploatacji surowców. Tym samym o ile firma prywatna ma legalną koncesję i działa zgodnie z przepisami, nie musi dzielić się z państwem. Nie mamy także żadnych mechanizmów kontroli, nadzoru czy zabezpieczeń w takich przypadkach. Natomiast inne kraje Europy rozgrywają takie sytuacje dużo lepiej. Wzorem Norwegii czy Francji moglibyśmy wprowadzić choćby kilka rozwiązań.
Na przykład prawo pierwokupu tego typu złóż dla Orlenu lub Skarbu Państwa przy koncesjach strategicznych, obowiązek współpracy z partnerem krajowym przy dużych odkryciach lub koncesje warunkowe, gdzie operator zagraniczny musiałby związać spółkę z polską stroną. Bez takich mechanizmów zabezpieczających można obejść się smakiem, a z perspektywy suwerenności energetycznej to naprawdę spory problem. Wystarczyłyby zmiany w prawie geologicznym i górniczym, aby zagwarantować udział krajowych podmiotów w kluczowych koncesjach. Ale póki co ten temat nie pojawia się w debacie sejmowej, a może właśnie powinien. W końcu takie odkrycia zdarzają się niezwykle rzadko. A skoro już ktoś będzie wiercił nam w ogródku, to trochę słabo, że Polska poza podatkami nie ma realnego wpływu na to, co dzieje się z naszymi zasobami. Trzeba też pamiętać, gdzie dokładnie odkryto zasoby czarnego złota i gazu. Mianowicie Wolin East One znajduje się zaledwie sześć kilometrów od Świnoujścia, czyli niebezpiecznie blisko naszych serdecznych sąsiadów. Już wcześniej Niemcy mieli alergię na wszelkie inwestycje energetyczne w pobliżu swojej granicy. A teraz, kiedy mowa nie o transporcie, ale i o potencjalnym zabezpieczeniu energetycznym, to też może być różnie. Wcale by mnie nie zdziwiło, gdyby znów odpaliła się niemiecka machina ekologicznego zaniepokojenia. Zresztą już ruszyła. Jak możemy doczytać w Bildzie, Laura Isabel Marisken, burmistrz nadbałtyckiego kurortu Heringsdorf na wyspie Uznam, już zaczyna mieszać. Domagamy się wyjaśnień w sprawie zgłoszonych złóż ropy naftowej w bezpośrednim sąsiedztwie granicy, a także jasnego, aktywnego stanowiska rządu stanowego w celu ochrony naszego regionu. Kto z Was pamięta protesty przy okazji rozbudowy portu L N G w Świnoujściu? To tylko jeden z wielu przykładów. Scenariusz dobrze znany, wielkie zagrożenie dla środowiska i niezwykła troska o przyrodę. Zobaczymy, czy i tym razem sąsiad zapuka niezapraszany. Póki co mamy więc odkrycie polskich złóż, ale prawa do nich ma prywatny koncern kanadyjski z norweskim kapitałem, a Niemcy mogą jeszcze próbować namieszać. Coś czuję, że do tego tematu będziemy jeszcze wracać. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, wasz cotygodniowy przegląd najważniejszych wieści ze świata biznesu, finansów i geopolityki. Warto subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz. Warto też nadrobić poprzednie odcinki, chociażby ten o konflikcie Allegro z InPostem, ten o problemach demograficznych Europy, czy o zmianie nastawienia U S A do Rosji. Wiernych widzów proszę o hashtag BizWeek w komentarzu, jeśli doceniacie naszą pracę, a my widzimy się już za moment. Cześć!